Oko zrobiło się takie bardziej jakby świeże, odżywione i nie miałam takiego zmęczonego spojrzenia. Przyspiesza nam się metabolizm tej tkanki tłuszczowej. Pomimo tego, że lekarz mówił mi, że jednak te moje zasinienia pod oczami jakoś super nie znikną. Cześć wszystkim, z tej strony Karolina, witam się z Wami z powrotem na moim kanale. Jeżeli trafiliście tutaj po raz pierwszy, jak zawsze zachęcam do subskrybowania. Dzisiaj mam dla Was odcinek wyjątkowy, ponieważ jest to odcinek, który tak naprawdę powstał na Waszą prośbę. Dostawałam masę pytań, żeby nagrać film o zabiegach, na które warto wydać pieniądze. Zarówno o zabiegach kosmetologicznych, jak i zabiegach z medycyny estetycznej, które mogę Wam właśnie polecić, które się u mnie sprawdziły i na które nie żałuję wydanych pieniędzy, a wręcz uważam, że to były dobrze wydane pieniądze. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co mogę Wam polecić, to przechodzimy bezpośrednio do filmu. Zaczynamy. Pierwszym tego typu zabiegiem według mnie jest mezoterapia i jest to po prostu wprowadzanie za pomocą igiełki preparatu, który ma nam tą skórę odżywić. I w zależności tak naprawdę od tego, gdzie tego odżywienia potrzebujecie, tą mezoterapię stosuje się nawet na całą twarz. Ja akurat, jeśli chodzi o mezoterapię, miałam ją robioną, słuchajcie, w okolicach pod oczami, a dokładniej na moje zasinienia pod oczami, które mi się zrobiły w ciągu ostatnich kilku lat dosyć silne i w takim preparacie macie kwas hialuronowy, macie witaminki, macie aminokwasy, różne mikroelementy, czy też peptydy, które po prostu okolice, tam gdzie ten preparat zostanie podany, odżywiają i ta skóra po prostu wygląda świeżo. I powiem Wam, że pomimo tego, że lekarz mówił mi, że jednak te moje zasinienia pod oczami jakoś super nie znikną, to ja widziałam ogromną różnicę. Ta skóra pod oczami była napięta, nawilżona, nawet miałam wrażenie, że właśnie te sińce delikatnie mi zniknęły i że nie były aż tak bardzo widoczne. Po prostu, wiecie, to oko zrobiło się takie bardziej jakby świeże, odżywione i nie miałam takiego zmęczonego spojrzenia. Także jeśli chodzi o mój pierwszy zabieg, który mogę Wam polecić, to naprawdę mezoterapię możecie sobie sprawdzić i zapytać lekarza. Natomiast pamiętajcie, że tego typu zabiegi należy robić tylko i wyłącznie w sprawdzonych klinikach, gdzie będzie wykonywał je lekarz, bo jednak bezpieczeństwo ja uważam, że jest najważniejsze. Następny punkt to oczywiście będzie epilacja laserowa, czyli usuwanie jakiegokolwiek owłosienia. Ja Wam powiem, że naprawdę jest to według mnie taki must have każdej kobiety. Jeżeli macie tylko zaoszczędzone pieniądze i chcecie wydać je na jakikolwiek zabieg kosmetologiczny, uwierzcie mi, na maksa opłaca się wydać to właśnie na depilację laserową. U mnie akurat to nie dość, że zaoszczędziło czas, to jeszcze u mnie efekty naprawdę są rewelacyjne. Jestem co prawda jeszcze w trakcie robienia tej depilacji laserowej, ponieważ na określone partie ciała ją się robi w różnych odstępach. Ja robię depilację laserową laserem Thunder w mojej ukochanej klinice Miracki, w której zawsze czuję się na maksa bezpiecznie i w ogóle cały personel, cała obsługa tam jest Niesamowicie miła i profesjonalna. Także powiem Wam, że zrobiłam już kilka serii zabiegów i widzę ogromną różnicę. Plus jeszcze to, o czym muszę Wam powiedzieć właśnie, w tej klinice Miracki mają ten laser Thunder, który jest o tyle istotny, że w większości ta depilacja jest bezbolesna. Ja naprawdę powiem Wam, że mnie straszyli i mówili mi, że jak pójdę na epilację laserową, to że za chwilę będę piszczała z bólu, a akurat ten laser charakteryzuje się tym, że ma dwie różne wiązki światła, plus jest właściwie dla niektórych bezbolesny i dla mnie akurat był bezbolesny, więc na takie zabiegi ja mogę chodzić, jeżeli mnie nic nie boli, to w ogóle rewelacja, plus efekty są naprawdę ogromne, widzę kolosalną różnicę i przede wszystkim według mnie w ogóle tego typu zabiegi depilacji laserowej są o tyle super, że oszczędzają nam czas, dlatego właśnie uważam, że każda z nas powinna na coś takiego pójść, więc jeżeli tylko macie możliwość, polecam z całego serca. Punkt trzeci, który u mnie akurat jest bardzo istotny, a mianowicie usuwanie przebarwień. Nie wiem, czy Wy też tak macie. Ja, słuchajcie, wróciłam z poprzednich wakacji z ogromnym przebarwieniem, które zrobiło mi się tutaj. I o ile starałam się je przykrywać, czy też do filmów jakimś super ciężkim korektorem, czasami mi się udawało, czasami nie, to je tak po zmyciu makijażu miałam dosłownie ogromną brązową plamę tutaj w tym miejscu. I tak powiem Wam, że chodziłam z nią przez 2 lata i tak się trochę wahałam, co by z nią nie zrobić i tak dalej, aż w końcu zdecydowałam się ją po prostu laserowo usunąć. I robiłam tak samo ten zabieg właśnie w klinice Miracki, przy okazji jak byłam na epilacji laserowej i powiem Wam, że jestem tak zszokowana, dlatego że po pierwszym zabiegu już właściwie ja nie widzę kompletnie tej plamy. Ja wiem, że teraz mam podkład i tak dalej, ale będę Wam pokazywała efekty na moim Insta Stories i zobaczycie, że już w ogóle praktycznie tej plamy nie ma. Także jeśli chodzi o usuwanie przebarwień, jeżeli tak samo jak ja wracacie z takimi niespodziankami z wakacyjnych podróży, bo na przykład zapomnicie użyć filtru UV, to bardzo Wam polecam. Usuwanie przebarwień naprawdę w moim przypadku się bardzo sprawdziło. Następny punkt to będzie endermologia, czyli inaczej masaż pod ciśnieniem w takim specjalnym kombinezonie. O tym zabiegu możecie sobie poczytać, dużo osób go poleca zarówno na celulit, na to, żeby ujędrnić ciało i można go robić na przeróżne partie. Ten masaż oddziałuje na tkankę łączną, która sprawia, że właśnie przyspiesza nam się metabolizm tej tkanki tłuszczowej, więc możecie przepięknie wymodelować sylwetkę. I powiem Wam, że ja byłam do tego typu zabiegów bardzo sceptycznie nastawiona i nie wiedziałam, czy one przyniosą efekty i tak dalej. I zdecydowałam się zrobić ten zabieg zarówno na pupę, jak i właśnie na uda. Jestem po całej serii zabiegów i powiem Wam, że widzę naprawdę bardzo dużą różnicę. Oczywiście w trakcie tego typu zabiegów należy pić tak samo dużo wody, zdrowo się odżywiać, najlepiej jeszcze uprawiać jakieś aktywności fizyczne, co ja oczywiście robię i tak regularnie, więc dla mnie to nie było, wiecie, jakaś nowość. To powiem Wam, że jak oglądałam sobie zdjęcia przed, które sobie zrobiłam, a zdjęcia po całej tej serii zabiegów, naprawdę widziałam różnicę, że to ciało jest po prostu takie Bardziej jędrne, delikatnie wymodelowane i naprawdę w niektórych miejscach ten celulit, który jakiś tam miałam widoczny, mi się zmniejszył. Także jeżeli będziecie zastanawiać się nad endermologią, to tak samo mogę Wam zdecydowanie właśnie te typy zabiegów polecić. I ostatni punkt na mojej liście to będą zabiegi oczyszczające buzię, ale w bardzo taki delikatny sposób, jak na przykład ten Hydrafacial, czyli to jest taki zabieg, który ma oczyścić buzię, ale tak samo ją nawilżyć. Takie zabiegi fajnie robić właśnie u kosmetologa raz na jakiś czas. Ja się wybieram na przykład raz na kilka miesięcy. Oczywiście to też zależy od zabiegu i tak dalej, bo na przykład mikrodermabrazja dla mojego typu cery, gdzie ja mam cerę naczynkową, nie jest wskazana, więc jakby to wszystko zależy od tego, co Wam doradzi kosmetolog. Natomiast powiem Wam, że jak co jakiś czas pójdę sobie na taki zabieg, gdzie mam tą buzię, wiecie, oczyszczoną i nawilżoną, to od razu ten makijaż zupełnie inaczej wygląda, od razu ta skóra jest taka świetlista, piękna i po prostu wygląda zdrowo, więc ten punkt tak samo musiałam dać na moją listę, bo uważam, że każda z nas, jeżeli tylko macie czas i macie na to środki, warto co jakiś czas się wybrać, na przykład przed jakimś ważnym wyjściem, jeżeli będziecie mieli na przykład studniówkę, albo idziecie gdzieś na wesele, albo macie inny jakiś ważny event, to naprawdę różnica jest kolosalna. Po takim właśnie zabiegu kosmetyczki ta buzia jest taka miękka, promienna, sprężysta i jeżeli wybierzecie kosmetyczkę, która właśnie działa na dobrych produktach, to ten efekt będzie utrzymywał się przez dłuższy okres czasu. No i to byłoby na tyle, jeśli chodzi o moją taką listę i właściwie pogadankę na temat tych zabiegów, które mogę Wam polecić, które właśnie robiłam i które u mnie się sprawdziły w 100%. Starałam się wybrać te zabiegi, które będą takie, wiecie, najbardziej jakby optymalne i dopasowane tak naprawdę do każdej z nas, no bo nie chciałam tutaj mówić o jakichś specyficznych rzeczach. Mam nadzieję, że jednak te wszystkie zabiegi, o których dzisiaj powiedziałam, sprawdzą się również u Was. Koniecznie dajcie mi znać, jakie Wy zabiegi polecacie i jakie na przykład zabiegi kosmetologiczne tak samo się u Was rewelacyjnie sprawdziły. Wielkie dzięki za oglądanie, a my oczywiście widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!